A z nami już kolejne absolwentki zespołu szkół numer 1 w Głownie. Wszystkie trzy dziewczyny, co ciekawe, miały najwyższą średnią w szkole i była ona taka sama, 5,13. Gratuluję Wam tego wyniku.
Dziękujemy.
Dziewczyny, powiedzcie, czy kosztowało Was to dużo pracy, aby taką średnią osiągnąć?
Tak, bardzo dużo pracy. Ja się bardzo dużo uczyłam, przyznam szczerze, i dużo wysiłku też w to wkładałam, bo jednak trochę ciężko jest połączyć przedmioty zawodowe z takimi ogólnymi i ciężko się tak do wszystkiego nauczyć.
To były bardziej przygotowania właśnie już pod kątem przyszłej matury i egzaminów, czy też w międzyczasie może brałyście udział w jakichś olimpiadach, które wymagała dużych przygotowań?
No znaczy w olimpiadach raczej za bardzo nie brałyśmy udziału, ale właśnie dużo było takich przygotowań do matury, zwłaszcza w tym ostatnim roku, bo mamy też dużo właśnie zajęć dodatkowych. W soboty na przykład przychodzimy na dodatkową matematykę. W trakcie lekcji, jak na przykład jakieś okienka mamy, to my z Julką, bo my właśnie piszemy rosyjski, jeżeli chodzi o język obcy, to właśnie też miałyśmy dużo lekcji dodatkowych.
Bardzo dużo było tych przygotowań.
Tak, bardzo dużo. I ogólnie z innych przedmiotów też.
Mhm.
Z polskiego to bardziej na lekcji, no bo mamy dużo lekcji, a z rosyjskiego tylko jedną godzinę, to musieliśmy to nadrobić. Ale dużo było przygotowań.
No właśnie, wnioskuję, że tej pracy w waszej tutaj, w czasie waszej nauki w szkole było naprawdę dużo, a dzisiaj zbieracie laury tak naprawdę tego, co same wypracowałyście. No i jest to taki moment, wnioskuję też taki bardzo trudny troszeczkę ze względu na to, że się rozstajecie. Czy tak istotnie jest?
Zgadza się.
Tak, jest, tak.
Co czujecie dzisiaj?
Z jednej strony radość, z drugiej strony taki smutek i nostalgia, że opuszczamy już tą szkołę, bo jednak to była duża część naszego życia.
Ja
5 lat, jakby nie patrzeć, <laughs> młodego życia.
5 lat to jest bardzo dużo, jakby nie patrzeć, no ale strasznie szybko minął ten czas. No i ciężko jest się rozstać z tą szkołą.
A mam do Was pytanie, czy jest może taka rzecz, takie wydarzenie, które będziecie szczególnie miło wspominać z tego okresu szkolnego?
Ja myślę, że wyjazd do Grecji,
Praktyki, tak, zawodowe, za granicą?
tak, praktyki zawodowe, było bardzo fajnie, można było też podszlifować właśnie język angielski. Ja też się dowiedziałam, że jestem w stanie się dogadać, a nie byłam tego pewna. Zawsze się bałam rozmawiać po angielsku zwłaszcza. No i też tak można było się jakby zżyć z klasami różnymi, bo nasza klasa, równoległa klasa i też inne klasy były i bardzo fajnie było.
Czyli to był taki moment integracji.
Tak, było bardzo fajnie.
No dobrze, to zapytam jeszcze każdą z Was o plany na przyszłość.
Myślę, że dalej się chcę rozwijać w kierunku logistyki, dlatego mam zamiar pójść po zdanej maturze oczywiście na studia na kierunek logistyczny.
Okej.
Ja mam dokładnie te same plany co Natalia. Ja bym chciała już no, do końca mieć ten kierunek jakby no, wykształcony. I bardzo mi się też podoba, ja bardzo lubię logistykę, ja ogólnie bardzo lubię matematykę, a tu jest dużo właśnie takich, że działania jakieś, dodawanie, odejmowanie i tak dalej. Ja to bardzo lubię i właśnie w tym chciałabym się szkolić dalej.
Krótko mówiąc, misja tutaj w zespole szkół spełniona. Zaszczepili was tego bakcyla logistycznego, chcecie dalej to kontynuować. Czy ty też?
Tak, ja również, tak.
Naprawdę, okej. Tak, dokładnie kierunek logistyka to jest to, co wybierzesz.
Tak, logistyk po zdanej maturze. Tak.
Pozostaje mi życzyć wam tylko jak najlepszych wyników na świadectwie maturalnym, no i wkrótce udanych wakacji. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.